Witajcie! Zapraszamy Was do naszej najnowszej serii na kanale poświęconej analizie Fear and Hunger 2 Termina. Lore strachu i głodu jest niezwykle zawiłe i niejednoznaczne. W fabule gry występuje wiele wzajemnie wykluczających się narracyjnie elementów, które jednocześnie mogą być uznane za prawdziwe. Historie bohaterów i wydarzenia historyczne nie mają jasno określonych ram czasowych, a gra często pozostawia dużo przestrzeni na indywidualną interpretację gracza. Z tego powodu chcielibyśmy zaprosić Was do współudziału w tworzeniu materiałów. Po zakończeniu każdego etapu historii będziemy publikować materiał zbiorczy uzupełniony o Wasze uwagi i informacje, które przekażecie w komentarzach pod odcinkami. Chcielibyśmy z Waszą pomocą stworzyć jak najdokładniejszą i szczegółową analizę Fear and Hunger 2 Termina. Z góry dziękujemy Wam za wszelką pomoc i wszystkie komentarze. A teraz przygotujcie się, albowiem zbliża się Festiwal Terminy. Sponsorami technologicznymi kanału Kanciapa Krisa są firma Endorfy, producent sprzętu i akcesoriów komputerowych, oraz firma AOC, producent monitorów dla graczy. Przystanek Prehevil. Po przebudzeniu się z koszmaru, pasażerowie pociągu do Prehevil zauważyli, że maszyna, którą podróżowali, zatrzymała się tuż przed granicami miasta. Z nieznanych powodów przestała nagle działać. To, czego doświadczyli podczas snu, przekraczało granice ich dotychczasowego pojmowania. Dziennikarka Karen uważała, że doświadczyli zbiorowej halucynacji pod wpływem działania jakiegoś środka chemicznego bremeńskiej armii. Jej zdania nie podzielał lekarz Dan, który uważał, że żaden halucynogen nie byłby w stanie wywołać u wszystkich dokładnie takiego samego doświadczenia. Żaden z bohaterów, oprócz Mariny i Osy, nie podejrzewał, że na wydarzenia wpływały zapomniane moce przedwiecznych bogów. Wbrew powszechnemu przekonaniu, ich siły nigdy nie odeszły z tego świata. Pomimo upływu wieków, za fasadą rzeczywistości wciąż kryła się ich pradawna magia. Ostatnie, co utkwiło w pamięci pasażerów po przebudzeniu, to polecenie Perkele, aby podążali w stronę pustej wieży. To było wszystko, co musieli na ten moment wiedzieć. Pozostawieni bez wyboru wyruszyli w kierunku Prehevil. Prehevil.
Pusta wieża, znana również jako Księżycowa Wieża, górowała nad miejskim krajobrazem. Tajemniczy punkt orientacyjny był najstarszą budowlą w okolicy. Stał tam samotnie przez tysiące lat, zanim ludzie zaczęli budować wokół niego swoje domy. Prehevil było jednym z pierwszych miast zasiedlonych na północy Bohemii. Średniej wielkości miejscowość leżała nad zachodnim wybrzeżem jeziora Verdite. Choć rozkwitała w czasach okrutnej ery, dziś jej dawna świetność jest już tylko wspomnieniem. Pomimo że Prehevil było jednym z najbardziej odległych i nieprzyjaznych miast w całym kraju, a może nawet w całej Europie, zachowywało wciąż status stolicy. Miejscowość sprawiała wrażenie bardzo staroświeckiego i niezwykle odizolowanego miejsca. Aż trudno było uwierzyć, że było centrum kultury i zarządzania jakiegokolwiek cywilizowanego narodu. Pomimo wielu prób modernizacji miasta, jak choćby poprzez budowę nowoczesnych dzielnic biznesowych czy też handlowych, wiele rejonów Prehevil wciąż trzymało się swoich archaicznych zwyczajów. Druga Wielka Wojna odcisnęła okrutne piętno na otoczeniu i ludności. Zburzone domy i opustoszałe place przypominały o tragedii, która rozegrała się tam nie tak dawno temu. Nikt na świecie nie zdawał sobie sprawy z ogromu zniszczeń i cierpienia, jakie globalny konflikt zbrojny spowodował w tym regionie. Większość dróg miasta była zablokowana przez pancerne krzyże, pozostałości po działaniach wojennych. Władzę w Prehevil sprawował kościół, który zarządzał większością jego terytorium. Stary burmistrz starał się poszerzyć swoje wpływy w sprawach dotyczących jego mieszkańców, ale duchowni się temu stanowczo sprzeciwili. Pochodzący stamtąd uczeni posiadali imponującą wiedzę z zakresu astrologii, przez co zwrócili na siebie uwagę nowych bogów. Miejska społeczność od wieków kultywowała starożytne rytuały, które nie uległy zapomnieniu mimo upływu wieków. Wśród oddanych kultystów Almera kryli się wyznawcy pradawnych bogów. Od czasu pełni księżyca, każdej nocy mieszkańcy miasta i okolicznych osad zaczęli widzieć w snach twarz Perkele. Kiedy 14 pasażerów pociągu dotarło do miasta, okazało się, że każdy, kto w nim przebywał, został spalony przez księżyc. Pod wpływem przedwiecznego boga Rer, miejscowa ludność oraz zwierzęta zaczęły tuż po wojnie przemieniać się w przerażające abominacje. Okrutny los nie oszczędził nawet przebywających tam okupantów z bremeńskiej armii.
Spaleni księżycem doświadczali skutków przypominających działanie promieniowania. Ich ciała wydawały się być spalone, ale jednocześnie dotknięte hipotermią. Złuszczona i odpadająca skóra odsłaniała tkanki tak, jakby chciała pokazać światu, co kryje się we wnętrzu człowieka. Księżycowy nowotwór potrafił przekształcić ciała zarażonych w prawdziwie nieludzkie formy. Stosy spalonych mutantów ze wschodniej części miasta mogły świadczyć o tym, że przypadłości początkowo rozpoznano jako oznakę epidemii nieznanej choroby. Możliwe, że próbowano palić ciała, aby powstrzymać rozprzestrzenienie się potencjalnej zarazy. Miasto śmierdziało zgnilizną i nie było w nim nikogo przy zdrowych zmysłach. Niektórzy wierzyli, że miejsce to było pod wpływem masowej psychozy, co nie było rzadkim zjawiskiem w czasach ciągłych wojen. Po pierwszej wielkiej wojnie Imperium Bremy doświadczyło podobnego kryzysu. Wówczas tylko stanowcza reakcja kanclerza Kaisera uratowała kraj przed anarchią. Prehevil zdawało się upajać chaosem. Być może było tak od zawsze, a może po prostu mieszkańcy się z tym pogodzili. Chaos sam w sobie nie był negatywną siłą. To jego konsekwencje i kierunek, w jakim prowadził, decydował o jego charakterze. Czasami ludzkość popadała w rutynę, z której mógł ją wyrwać jedynie prawdziwy wstrząs, czysty chaos. Jednak było zbyt wcześnie, by ocenić, dokąd miał zaprowadzić chaos, który ogarnął całe Prehevil. W plikach gry Prehevil nazywane jest jako Praha. Praha to czeska pisownia i wymowa stolicy Czech, Pragi. Praha pochodzi od starego słowiańskiego słowa prach, które oznacza próg w sensie dosłownym, na przykład próg drzwi, ale również granicę, punkt przełomowy, w sensie przenośnym, na przykład próg bólu, czeskie prach bolesti, czy próg ubóstwa, prach chudoby. Twórca gry, Miro Haverinen, potwierdził na Discordzie, że Prehevil wizualnie oparte jest na Pradze. W trakcie trwania krwawych igrzysk 14 uczestników festiwalu Termina podróżowało przez różne rejony miasta i jego obrzeży, próbując dostać się do pustej wieży, którą widzieli we śnie. Na północ od pociągu znajdował się opuszczony dom położony w pobliżu dziewiczego lasu. Na północny wschód od miejsca postoju rozciągała się rzeka, za którą rozciągał się brzeg jeziora Verdite. Dalej za tymi obszarami znajdowało się Stare Miasto i centrum Prehevil.
Bramy prowadzące do głównej części miasta były szczelnie zamknięte. Aby się tam dostać, można było skorzystać z mniej oczywistych ścieżek prowadzących przez dziewiczy las lub skorzystać z kanałów. Najbardziej oczywistym rozwiązaniem było odnalezienie dwóch mosiężnych kluczy. Pierwszy posiadał na sobie wizerunek lwa z dwoma głowami, który przed laty był starym symbolem miasta Prehevil. Drugi z orłem reprezentował insygnium bremeńskiego zwierzęcia narodowego, czarnego orła. Dziewiczy las. Zachodnią część Prehevil, od południa jego zrujnowanych ulic, otaczał dziewiczy las. Opuszczone i niebezpieczne miejsce skrywało wiele tajemnic, a jego nazwa wywodziła się z faktu, że składano tam ofiary z dziewic, aby ubłagać przedwiecznych bogów. Bohemia znajdowała się pomiędzy różnymi biomami, więc tutejsze regiony charakteryzowały się unikalnym runem leśnym, którego nie można było znaleźć nigdzie indziej w Europie. W głębinach lasu było wiele ukrytych, śmiertelnych pułapek. Tereny te zamieszkiwane były przez sowich kultystów, których zwierzęce maski stopiły się z ich twarzami. Plemię żyło w zgodzie z naturą i potrafiło przywołać duchy zwierząt. Ich stroje były naturalnym kamuflażem, który pozwalał im skutecznie atakować z ukrycia. Chociaż nigdzie nie jest to powiedziane wprost, sowi kultyści zdają się czcić Winuszkę, bóstwo będące owocem związku Grogorofa, symbolu zniszczenia, i Sylwian, uosobienia życia i natury. Pierwotnie Bóg nosił imię Ninusz, nadane mu przez jego matkę. Dawno temu starożytne plemiona ludzkie żyły w harmonii z naturą. Niestety rozwój cywilizacji doprowadził do jej gwałtownej eksploatacji. W odpowiedzi na agresję człowieka przeciwko naturze, Winuszka stał się wrogo nastawiony do ludzkości. Ostatecznie doprowadziło to do gwałtownego konfliktu między śmiertelnikami a przedwiecznym Bogiem. Jego punktem kulminacyjnym była śmierć bóstwa, wraz z którym umarła również natura. Imię Winuszka oznacza winę, która symbolizuje odpowiedzialność ludzkości za jego upadek. Z kolei wirujący wir, symbol przedwiecznego, obrazuje zmienność natury. Choć Bóg umarł, jego echo wciąż rozbrzmiewa w totemach i szeptach folkloru, przypominając o grzechu ludzkości oraz utraconej harmonii świata. Winuszka został zapomniany, ale bywał przedmiotem zainteresowania studentów botaniki Bremeńskiego Uniwersytetu, głównie w kontekście mitologii i opowieści ludowych. Na powrót boga natury w głębi dziewiczego lasu oczekiwał pogrążony w wiecznym śnie Iki Turso. Przed tą istotą przestrzegało wielu mieszkańców Prehevil. Opowiadano mroczne opowieści o człowieku łosiu, który miał rzekomo porywać ludzi i pożerać ich na dobranoc, jakby byli tylko jego przekąską przed snem.
Swoim wyglądem Ikiturso przypomina stworzenie, które zostało zabite przez Ragnvaldra w jego zakończeniu S z pierwszej części gry. Głęboko pod ziemią, pod samym lasem, wykopano tajemnicze tunele. Rozległy podziemny kompleks rozciągał się po leśnym obszarze, aż po obrzeża Starego Miasta i dalej, w głąb ziemi pod Prehevil. Na podstawie technologii i sprzętu znajdującego się na miejscu można było stwierdzić, że systemy i struktury te były stosunkowo nowe i nie mogły być starsze niż dekada lub dwie. Przy zwłokach w tunelu numer 7 można było odnaleźć mosiężny klucz z orłem, jeden z dwóch kluczy potrzebnych do otwarcia głównej bramy miasta. Dom Drwala. Na północ od pociągu, w opuszczonym domu na obrzeżach lasu, mieszkał kiedyś pewien drwal. Chociaż niewiele wiadomo o jego przeszłości, mężczyzna podobno zrównał z ziemią pół starego miasta. Wszystko zaczęło się, kiedy pewnego razu do jego domu wkroczyła bestia. Zabrała mu żonę, godność i odebrała mu wiarę. Dokładnie rzecz ujmując, jego żona zdradziła go z demonem, za co zamknął ją w piwnicy. Uwięziona kobieta pragnęła ponownie ujrzeć bestię. Aby się z nią spotkać, zaczęła rysować własną krwią rytualny krąg, jednak zanim go dokończyła, wykrwawiła się na śmierć. Wydarzenia te wstrząsnęły na tyle drwalem, że ten postanowił odebrać sobie życie. Niestety festiwal Termina pokrzyżował jego zamiary. Księżycowe światło sprawiło, że wpadł w morderczy szał. Choć mężczyzna stał się bardziej agresywny i brutalny, nie był tak szalony jak reszta mieszkańców. To najprawdopodobniej on był właścicielem bezpańsko biegających po lesie psów, które pod wpływem księżyca uległy przerażającym wynaturzeniom. Stare miasto. Do Starego Miasta prowadziły dwie ścieżki. Jedna prowadząca na północny zachód i druga na wschód od pociągu. Ta druga kierowała brzegiem jeziora Verditte, które nazywano wodami ofiarnymi z uwagi na fakt, że składano tam ofiary ludzkie. Już od granic miejscowości można było zauważyć, jak natura więdnie i zamiera. Wschodnie obrzeża Prehevil jeszcze nie tak dawno temu prezentowały się znacznie lepiej. Parę lat wcześniej znajdowały się tam porządne budynki, podobne do tych ze Starego Miasta. Teraz rejony te bardziej przypominały slumsy. W Prehevil nie było mowy o równości społecznej. Jego układ i struktury jasno pokazywały, gdzie trafiała większość podatków. Biedne obrzeża kontrastowały z bogactwem centrum i przepychem kościelnych terenów. Podobnie sytuacja wyglądała w Watykanie. Po dwóch wielkich wojnach nierówności społeczne w wielu miastach na świecie znacznie się pogłębiły.
W najbardziej ubogich rejonach miasta mieszkała nieszczęsna istota, której ciało i twarz były zniekształcone i powykrzywiane. Mężczyzna pragnął głowy człowieka, który zrównał z ziemią połowę starego miasta, czyli drwala, oraz głowy zniszczonego kapłana, ojca Oskara z dworu burmistrza, który dopuszczał się równie brutalnych zbrodni, a ponadto wygnał wszystkich niechcianych przez kościół do slumsów Starego Miasta. Większość mieszkańców Prehevil była zniekształcona, a ich twarze przypominały wyglądem półksiężyc Rer z jego Biblii skóry. Jeden z nich, Weil, przed rozpoczęciem festiwalu nosił świńską maskę, która z czasem stopiła się z jego twarzą. Zdeformowane maszkary swoim wyglądem przywołują na myśl dzieła brytyjskiego malarza Francisa Bacona, który nie bał się ukazywać deformacji, brzydoty czy też rozkładu. Dla artysty twarz była nie tylko miejscem emocji, ale też mięśniową strukturą, którą można było rozciągać, rozrywać i przesuwać. W jego pracach można było ujrzeć zniekształcone ciała, które były ewokacją grozy II wojny światowej, będącej dla niego powracającą traumą w formie śladu pamięciowego. Stare miasto było pozostałościami po wiejskich korzeniach Prehevil. Składało się z małych domków jednorodzinnych, różnego rodzaju budynków oraz dworu burmistrza. Jeszcze 5 lat przed wybuchem wojny dzielnica ta znajdowała się w dużo lepszym stanie, choć od zawsze mierzyła się z problemami ubóstwa. Na tle wszystkich budynków w mieście zdecydowanie wyróżniał się elegancki dwór burmistrza. Z jego wnętrza emanowała niemal namacalna ciemność. W piwnicy budynku znajdowały się mroczne, enigmatyczne, pulsujące obiekty, które mógł zrodzić tylko nieprzenikniony mrok. W środku posiadłości ukryte były zapasy żywności, jakby burmistrz chciał je zatrzymać wyłącznie dla siebie. Z całą pewnością to właśnie dwór burmistrza był jednym z pierwszych miejsc, na które społeczność przypuściła szturm, gdy miasto pogrążyło się w chaosie. W jednym z pokojów posiadłości znajdował się pogrążony w modlitwie ojciec Oskar, dawny kapłan starego miasta Prehevil. Zawsze wtedy, gdy nadchodził czas na ceremonialne dary dla jego nieznanych bogów, siał terror wśród mieszkańców, tropiąc swoje kolejne ofiary. Spekuluje się, że duchowny, podobnie jak wszyscy, został dotknięty wpływem księżyca, dlatego stracił rozum i zaczął czcić pradawnego boga Grogorofa. W pokoju, w którym można go odnaleźć, krucyfiks w niebo wstąpionego Almera ma gniewny wyraz twarzy. Projekt kapłana jest mocno inspirowany Pinheadem z serii horrorów pod tytułem Hellraiser.
W posiadłości burmistrza można było zdobyć mosiężny klucz z lwem. Drugi z kluczy potrzebnych do odblokowania przejścia do centrum Prehevil. Przed jego główną bramą znajdował się relikt przeszłości miasta, ogromny rytualny krucyfiks. Tego typu krzyże w XVIII wieku były we wszystkich wioskach i miasteczkach Europy. Zazwyczaj mieszkańcy co roku składali na nich od 1 do 10 osób w ofierze Almerowi, by przebłagać go i zyskać ochronę przed mocami, które nie należały do tego świata. Pomimo że takiego rodzaju rytuały zaczęły wymierać w Europie już setki lat temu, obywatele Prehevil wciąż ich przestrzegali. Ciąg dalszy nastąpi.